Cześć, witaj w podcaście Patchwork, na którym usłyszysz, jak radzić sobie z wyzwaniami rodziny zrekonstruowanej na co dzień. Nazywam się Kaja Lelonek, jestem autorką strony Komunikacja bez przemocy i wzmacniam rodziców w budowaniu wartościowych relacji z dziećmi. Jestem organizatorką konferencji Bliżej Siebie, której patronami są Komitet Ochrony Praw Dziecka oraz Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Konferencje powstały we współpracy autorytetów psychologii, rodzicielstwa bliskości oraz N V C. Dzięki tym konferencjom wsparłam ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy rodziców. Jestem trenerem komunikacji, edukatorką rodzicielstwa bliskości, a od ponad sześciu lat buduję rodzinę patchworkową i w tym podcaście dzielę się z Tobą doświadczeniami oraz narzędziami, które mogą Ci pomóc. A teraz usiądź wygodnie i bądź tu i teraz dla siebie i dla swoich bliskich.
Syndrom niedostępnego ojca, niedostępnej matki. W poprzednim odcinku, w związku z zakończeniem roku szkolnego, mówiłam Ci o wakacjach oraz o kontaktach telefonicznych. Dziś chcę opowiedzieć Ci o tym, jak rola ojca lub matki w życiu dziecka wpływa na nie. Przyszło to do mnie w Dzień Ojca i postanowiłam podzielić się tym z Tobą, bo czuję, że to ważny kawałek, nie tylko w patchworku, ale także patrząc przez pryzmat pokoleń. Nieobecny ojciec czy nieobecna matka wcale nie musi oznaczać takiego rodzica, który pozbawiony jest władzy rodzicielskiej czy nie ma kontaktu z dzieckiem, bo drugi rodzic na ten kontakt nie pozwala. Tyle ile rodzin, tyle może być różnic. Każda sytuacja może być inna i może mieć wpływ na nią niezliczona ilość zmiennych. Chcę jednak dać Ci pewną perspektywę, może nieco inną, bo sama wiem, że są sytuacje, w których rodzic chce odciąć drugiego rodzica, dlatego że skoro się rozwiódł, rozwiodła, to nie ma już miejsca na tego ex czy na tą ex, bez znaczenia, jaką rolę dla dziecka pełni. I wiem, że dla wielu osób ta sytuacja może wydawać się niedorzeczna, bo przecież gdyby był, była dobrym człowiekiem, to by się nie rozwiedli, to by nie odciął, nie odcięła go jej od dziecka. Jednak proszę cię, otwórz się na to, że ktoś może mieć inaczej. Dziś wbijam igłę od cyrkla w punkt nieobecnych rodziców i wytyczam koło, aby pokazać ci, że jeśli myślisz, że odcięcie dziecka od rodzica, czy matki, ojca, to efekt przemocy fizycznej i psychicznej, to ja chcę otworzyć ci oczy i powiedzieć ci, że ludźmi rządzą różne emocje i nieprzepracowane sprawy z przeszłości oraz chęć zbudowania idealnej, nowej rodziny w przyszłości, to w ocenie niektórych jest wystarczający powód, aby odciąć ex od dziecka.
I tak jak na wstępie zaznaczyłam, każda sytuacja jest inna. Są nałogi, jest przemoc, jest decyzja ojca, że nie chce kontaktu z dzieckiem, jest decyzja matki, że nie chce kontaktu z dzieckiem. I daleka jestem od utrzymywania relacji na siłę i za wszelką cenę. Jednak nieobecność rodziców w życiu dziecka ma swoje konsekwencje. I dziś o tym Ci opowiem. Ważne jest teraz, abyś spojrzał, spojrzała na to z perspektywy siebie lub dziecka, w zależności od tego, jakie masz doświadczenia. Czy jesteś córką, synem, którzy w dzieciństwie nie mieli dostępu do któregoś z rodziców? Bo na przykład taki był model twojej rodziny, że tata pracował za granicą, a na miejscu była mama. Albo rodzice oboje pracowali, a opiekowali się tobą dziadkowie. A może jeden z rodziców mierzył się z nałogiem i mogłaś, mogłeś liczyć tylko na jednego z nich. Albo rodzic, rodzice poświęcali swój czas na to, aby tobie było w życiu lepiej. Ciągle pracowali i nie odnajdywali przestrzeni na czas z tobą. A może na przykład któryś z rodziców zmarł lub chorował? Myślę też o tym, że możemy spojrzeć na pokolenia wstecz i na traumy, traumy powojenne, gdzie nasze babcie czy dziadkowie tracili ojców czy matki podczas wojny. I choć może ci wydawać się to dziwne, to traumy z przeszłości też przechodzą na kolejne pokolenia. Czy może twoje dziecko ma ograniczony dostęp do rodzica? To jeszcze raz. Czy jesteś synem, córką, którzy w dzieciństwie nie mieli dostępu do któregoś z rodziców? Czy może twoje dziecko ma ograniczony dostęp do rodzica lub trauma pokoleniowa może na nie wpływać? Zastanów się chwilę i przyjmij perspektywę, z którą przejdziesz przez ten odcinek. Każdy z rodziców pełni jakąś rolę dla dziecka, ma jakieś zadania do zrealizowania, choć żaden z nich nie otrzymuje po pojawieniu się dziecka na świecie checklisty i wykazu kompetencji, których ma nauczyć mama, a których tata, to warto jednak zauważyć, że do życia dziecka każdy z rodziców wnosi różne wartości i skille. Jeżeli któregoś rodzica brakuje, fizycznie czy psychicznie, często drugi rodzic stara się nadrobić, uzupełnić to. Jednak pomimo szczerych chęci i dobrych intencji, nie zawsze się to udaje. Jeżeli sam, sama jesteś z domu, w którym jeden z rodziców był niedostępny, to złap teraz oddech.
Złap refleksję, nie daj się ocenić, oskarżyć, bo nie taka jest moja intencja. Przyjrzyj się wskazanym przeze mnie obszarom, przy każdym złap oddech i zastanów się, co czujesz, gdy o nich słyszysz. Brak ojca w dorosłym życiu może objawiać się w następujący sposób. Brak wiary w siebie i swoje możliwości. I tu nieco rozwinę i podam przykład z mojego podwórka. Obserwuję na co dzień, jakie zabawy ma nasz syn z tatą, a jakie ze mną. I na ile ja jestem w nich ostrożna, a na ile mój partner. Inaczej. W sumie nie chodzi o ostrożność, bo chłopaki bawią się bezpiecznie. To znaczy tata zabezpiecza młodego w taki sposób, aby nie stała mu się żadna krzywda. Jednak myślę, że ja takiego skilla nie dałabym dziecku, bo ja nie wchodzę w ryzykowne zabawy. Tata dostarcza dziecku inny rodzaj atrakcji i kompetencji, a ja czasem nieświadomie przez matczyną ostrożność mogę gasić tą wiarę w możliwości dziecka. I pomimo, że uważam się za świadomego rodzica i wiem, że dziecko powinno doświadczać różnorodności, to ja sama bym mu tego na taką skalę, jak dostaję od taty, nie dostarczyła. Co też nie oznacza, żebym się nie starała. Kolejną konsekwencją braku dostępności rodzica mogą być trudności we wchodzeniu w relacje z płcią przeciwną. Dziewczynka, która relację z ojcem miała chłodną lub nie miała jej wcale, może mieć trudności w budowaniu związków czy w nawiązywaniu kontaktów. To nie oznacza, że tak będzie zawsze. Może się rozwijać, może z kolejnym partnerem, przyjacielem uczyć się relacji, uczyć się siebie, o ile po każdej relacji wyciąga wnioski i przetwarza informacje. To też może wiązać się z tym, że częściej wchodzi w interakcje seksualne. Częściej i wcześniej. To, o czym teraz Ci powiedziałam, nie oznacza, że jeśli córka miała niedostępnego ojca, to już nigdy nie zbuduje szczęśliwego związku. To oznacza, że może w tym obszarze potrzebować więcej czasu lub pomocy, pod warunkiem też, że trafi na właściwych partnerów, bo to także ma znaczenie. W książce Ojciec a wychowanie dziecka Pospiszył sugeruje, że kobiety, które doświadczyły porzucenia przez ojca, dzielą się na te, które w swoim partnerze, zdarza się o wiele starszym, poszukują tego, co zostało im odebrane.
A drugą grupę, na którą się dzielą, stanowią kobiety toczące walkę z mężczyznami. Tą walką może być także odrzucenie relacji z facetami, mężczyznami i często to jest spowodowane niską samooceną i obawą, że powtórzy się doświadczenie znane im z dzieciństwa, czyli doświadczenie bycia odrzuconą. Jak masz się z tym, co usłyszałeś, usłyszałaś? Jak twoje ciało na to reaguje? Czy czujesz gdzieś napięcie? Czy czujesz niezgodę? Twoje ciało daje ci sygnały. Zachęcam cię do przyjrzenia się temu, a nawet do podzielenia się tym ze mną w wiadomości prywatnej. Przejdźmy teraz dalej i porozmawiajmy o niedostępnej matce. Jakie to może mieć konsekwencje? Pamiętajcie, nie mówię tutaj tylko o niedostępnej z pozycji braku kontaktu przez ograniczenie praw rodzicielskich. Mówię tu także o niedostępnej emocjonalnie matce. To jakie to może mieć konsekwencje? Spadek nastroju, niepewność, brak wiary w swoje możliwości, brak umiejętności radzenia sobie z emocjami. A może ty chcesz, możesz podzielić się tym, co u ciebie, jeśli doświadczyłeś, doświadczyłaś nieobecnej matki? Jakie ty widzisz konsekwencje i zagrożenia? Napisz do mnie na Facebooku i Instagramie. W obu przypadkach, i niedostępnych matek, i niedostępnych ojców, konsekwencje mogą prowadzić między innymi do agresji, samookaleczenia się, depresji, do problemów z odżywianiem. Co z tym zrobić? Jak pomóc sobie? Jak pomóc dziecku? Po pierwsze, uświadomić sobie, że mogą być obszary deficytowe i one nie wynikają z wybrakowania siebie, dziecka. One mogą wynikać z braku obecności rodzica. Jako dziecko nie masz na to wpływu, jak wychowali cię rodzice. Jako dorosły możesz poznać i uzupełnić to, czego potrzebujesz. Nie zamykaj się na to, że to, co masz, jest już wystarczające. Chyba że to sprawdziłeś, sprawdziłaś. Jeśli nie, sprawdź, co możesz jeszcze dostarczyć sobie, dziecku w większej ilości lub z innego źródła. Warto też przejść przez żałobę za rodzicem nieobecnym, chorym, obojętnym, a nawet przemocowym. Taka żałoba może trwać miesiące, ale i wiele lat. Warto skontaktować się z tym, co w nas żywe, co nas porusza. Żałoba ma na celu dać nam samym to, czego nie dostaliśmy od nieobecnego rodzica.
Zajmij się swoimi dziecka niewyrażonymi uczuciami. Pozwól im wybrzmieć, nazwij je. To proces dążenia do prawdy o sobie. Proces zdrowienia zaczyna się od nas samych, a dorosłość to etap, w którym powinniśmy móc opierać się na nas, na tym, co czuję i co przeżywam. To jest trudne, żeby oprzeć się na swoim bólu i że to, co czuję, czego doświadczam, to ból i cierpienie. Jednak w ten sposób, kiedy to nazwiesz, kiedy tego doświadczysz i zauważysz, rozpoczniesz proces leczenia i zbudujesz solidny fundament pracy ze sobą, o ile oczywiście tego chcesz. Często rzeczy, które najbardziej nas poruszają, są tematami, w które powinniśmy wejść, którym powinniśmy się przyjrzeć. Dlatego pytałam Cię podczas tego odcinka, jak się czujesz, czy czujesz napięcie w ciele. Przyjrzyj się temu. Zostawiam Cię z tym dzisiaj. Decyzja o tym, co zrobisz dla siebie, dla dziecka, należy do Ciebie. Życzę Ci udanego tygodnia i decyzji, które służą Tobie i Twoim bliskim. Ściskam mocno, Kaja.